Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adams, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj y, kwalifikacje do turnieju i jesteśmy z Febru i z Kubą, możecie się przywitać.
Witam serdecznie.
No siema. <laughs>
No i, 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 i zaraz zaczynamy i będziemy grać o... o możesz y, powiedzieć, jakie są nagrody.
Dobrze, generalnie jak wygramy, to dostajemy R T X-a na głowę. Jeżeli nie wygramy, to...
Czyli dla was, y, czyli dla was będzie konkursik na jakie, jakąś premkę czy coś.
No.
Dobra, zaczyna się za trzydzieści sekund i my jesteśmy ak- aktualnie tutaj y, obecnie y, prostsami, ponieważ nas jedynych jest trzech, a ich jest po czterech, więc, więc
Gramy trzy we cztery. Tak. Nasz jedyny pros, który miał nas kernąć, to po prostu wyszedł, także...
dlatego ja zostaję naszym dzisiejszym prosem, który was będzie kierował i przeze mnie przegracie, nie ma sprawy.
Szkoda, ej, przewaliliśmy to, jestem zły, serio.
Dobra, guys.
Dobra, jedna osoba zbiera, dobra, najpierw Adam z diaksy.
A jedną sobie, dobra.
To może potrwać trochę.
Ile mam zebrać?
Jak najwięcej.
Nie, czekaj, jeszcze sprawdzę, jakie są ceny na pewno. Dobrze, są takie same. Zbierz, o dobra, weź.
Cześć guys, siema!
Siema, weź te dwanaście, leć.
Dobra, mam.
Dobra, leć. O, a, a ja ci, Kacper, zaraz wyrzucę te łóżko.
Gdzie to są te diaksy? Tam z dołu.
Kacper, idź zbieraj ten, bo, y, srebro.
Srebro, by the way.
Srebro.
No i coś...
Kurczę. Ale dziękuję za subika.
Ile jest ludzi? No kurde.
Mm.
Najgorzej.
Mam iść do, na ten, na środek?
Ma na, na się ludzie budują już, no.
To zaraz, to zaraz, najpierw ten.
To, to idę od razu. Nie będziemy czasu tracić.
Dobra.
No dobra, ja odkładam ten, ja odkładam złoto.
True.
No i będzie.
Dobra, prawe diaksy są, prawe diaksy są safe, bo nie, nie ma żółtych.
Spawner.
Żółci nie grają, czyli żół, do żółtych się można podbudować po materiale.
Dobra. Nie wiem, czy tam jest spawn, ale dobra. Yy, słuchajcie.
Właśnie pytanie, pytanie, czy się tam spawnią itemy? To jest bardzo ważne pytanie w tym momencie.
Tak, Kacper, Kacper, kupuj zbroję, kupuj zbroję.
Zbroje? Diaksy przynoszę.
Tak. Masz, masz złoto, masz złoto, kupuj sobie zbroję. I miecz też możesz kupić, albo go.
Dobra, woliście.
Dobra, ja tam lecę, bo nie wiem, czy czerwoni się nie dobudowali do
Ale nie.
Ja, ja muszę czekać jeszcze na ten, na...
naszych tych diaksów.
Yy...
Chyba nie.
sześć golda masz w skrzynce, jak zostawiam ci.
Dobra, sobie miecz. Yy, to kup sobie miecz. Jak cię stać, to kup sobie miecz. To było valuable.
Ej, a y, obudowałeś to łóżko? Y, to nie.
Prób, ciągle buduję, a co, wbijam ktoś?
Nie, tak się pytam tylko.
Au!
Przecież nie mamy, nie mają jak wbić.
Plus jeden, bo jesteśmy najlepsi.
Dobra, no dobra, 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 okej. Musimy to wygrać. A ja tego typa nie szanuję, report. Weźcie, kiknijcie go z życia.
No, plus jeden.
W sensie...
O lol, tu jest bariera.
Mm. Adam, skup sobie zbroję. Masz hajs na zbroję w skrzynce.
Co mam kupić za dziesięć żelaza?
Nie, jeszcze jak cię stać. To kup. Ja od razu kupuję tego.
Okej, to kupię jak zbiorę.
Kurde, niebiescy, niebiescy się podłączyli do żółtych, niedobrze.
No słabo. Dobra, mamy regenerację i ulepszenie.
Bo oni mają teraz...
Nie jest to może coś kozak, ale zawsze...
To ja lecę pod jaksy. No i, i, i będzie, będzie kulturka.
Zaraz będę na środek leciał.
Bo mnie to strasznie denerwuje, że ja nie mam warty.
Ej, jakby co, to nas stream snipe, jakbyśmy przegrali przypadkiem, to jakby co nas stream snajpili po prostu i tyle.
No dokładnie, bo ja jako chyba jedyny tutaj mam streama.
E, tutaj, tu też, ale jeszcze gramy trzy versus cztery i jeszcze fiduje nam ten ziomek, co go nie ma. Także ten. To ogólnie
Czekaj, ja
Na
wszystko jest.
wezmę... O dobra, możesz lecieć, możesz lecieć pod ten.
środku jestem.
Yy, dobra, teraz tak, ile kosztują też? Yy, dwanaście żelaza. Dobra, okej. Okay. Ogólnie mega, mega ważne jest to, że
Co, co jest ważne?
tak chciał damage'a.
cztery M mam, wracam do bazy.
Dobra. M?
Okej. Ja myślałem, że to już ktoś nowy ten i już się, się, się chciałem klepać, ale, ale ciebie oszczędzę.
Kozak, stary. Dobrze, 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 dobrze. X D, dobrze. No nie ma dobrze.
cztery M wracam łatwo.
Dobra, ja kupuję desek, zrobię jeszcze jedną warstwę z desek. Chcesz...
cztery M do skrzynki wrzucam. Nie wiem.
Kasper, chcesz łuk? Chcesz to
E, gość ma już w ogóle diakseta i, i leci po mnie chyba.
Nie, łuku nie chcę. No to u nas też można cztery ten, no to zbierz jeszcze dwa i będziemy mieć, będziesz miał diakseta, bo trzy,
Mam jednego, bo mnie go, gość gonił. Nie wiem, jak jest teraz.
Kasper, pomożesz mu?
Nie, dobra, jest na środku, został. Na spokojnie.
trzy diaksy, no.
Jezu, on, ja się tak przestraszyłem, że jakiś... A są chmury po prostu, Jezu, jak się striggerowałem.
Spokojnie, spokojnie. Właśnie, jakby wiesz, co jest najwnerwiające? Podnieśli tą mapę zbyt wysoko, przez co teraz są takie ten.
No, w sensie, World Edit, ja wiem, że trudne, ale no...
Bez kitu, ale to jest wnerwiające, jak jest tak wysoko ten.
Ale y, ja mam wyłączone chmury, więc specjalnie wyłączyłem, żeby nie było.
No, dobra, czekaj, szkło. O kurde, ale ja tutaj...
Ej, zawaliście, mamy, mamy dwa generatory diaksów, musimy to wykorzystać.
O, tam niebiescy się budują do naszego drugiego generatora.
Do nas? Dobra, y, diaksy. Ile jest diaksy? Dobra, kupuję nam szarpę.
Weź go zepchnij tego nuba.
Albo wiecie co? Kupuję nam piecyk jeszcze.
Dobra, jest, leży.
Dobra, ja, ja na razie kampię u żółtych, zbieram matsy w sumie od nich, no bo żółci ogólnie.
Dobra. E, kto się najlepiej klepie z nas wszystkich? Kasper czy Adams?
Ty.
Nie, Adams.
Wbijają nam, wbijają nam na bazę.
Dobra, dobra, odsuń się, odsuń się, ja go biorę, ja go biorę, ja go biorę.
Dobra, zabij go.
Przejąłem.
Żyjecie?
Tak. Oni są głupi.
Graj na knoka ich.
Oni są easy. No wiem, wiem. Dobra, nice.
A, jaki falling damage.
Tamten został zabity? Kozak. Nice, dobrze, ładnie, że to zrobili. Kasper, szkoda, że umarłeś. Jeszcze sprawdzę, czy nikt tam się nie bawi.
Nie, bo ja, bo wy takie, wiesz, alarm robicie, ty dobra, no to ja mówię, wracam się na bazę, tylko wiesz, ile tu zajmuje wrac wracanie na bazę? Pół godziny, no musisz...
No, ta mapa jest moim zdaniem niezbalansowana tak pod tym kątem.
Ej! Za dużo.
Wpadasz pół godziny, ej, guys, matsy wam z Ender Chesta, macie, macie z Ender Chesta matsy.
No, trochę za dużo.
Mamy stacka, stack tego, mamy stack golda.
Nice, kozak, kozak. Dobra, wiecie co, ja bym kupił tego, yy, prota. Widzę, że...
No spokojnie, przecież, wiesz, to, że ja, to, że ja się zabiłem, to nie znaczy, że nie wrzuciłem sobie do Ender Chesta rzeczy, lol.
Nie będę obrażał ludzi, bo jeszcze przegramy, nie? Ale ogólnie... Bardzo dobrze.
Ojej, no to ładnie.
Nie, nie będę obrażał ludzi, że gram.
No i dwieście I Q było robione.
Ale ogólnie klepaliśmy ich na easy. A, tam jest, dobra.
Dobra, ja idę odłożyć diaksy. Patrz tu, patrz.
Ci czerwoni chcą raszować nam.
Trzymam cię bazę, trzymam cię bazę, by the way.
Dobra, wiecie co, ja kupuję łuk. Wali mnie to jakby. Kurde, myszka mi szwankuje trochę.
On nam niszczy most.
No jest głupi.
Ale jest nubem, ale jest nubem.
Umarłeś? Nie.
Ej, ja nie, ja nie umarłem, lol, zabiłem typa.
Wracaj do nas. No, ja już przestraszyłem.
Ja idę naprawię diaksy.
To.
Pilnuj tutaj.
Mega, i trzeba będzie Kaspra wysłać potem, żeby kogoś zrobić.
Bo nam odcięli diaksy,
Wracam po, z szóstym emeraldem.
By the way, nie mówmy jaką metodą Kacper rozwala łóżka, bo jeszcze nam znowu ci goście z...
więc ja muszę je do, do ten.
No i nice, to się szanuje.
Czerwony się na nas
Subu,
Miecz, miecz.
kampi i niszczy most.
subujcie Febru, niedługo odcinek, he, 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 sorry.
I tak to wytnę.
<laughs> Musiałem to zrobić.
<laughs> Ja czekam na
Wiem, sorry.
Nie no, nie wytnę.
specjala w dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
Szkoda mi ciebie, nie wytnę.
I really interested.
Dziękuję. Mam dwa razy mniej sumów. Tak, to jestem z gorszym youtuberem. <laughs> E, stop.
szesnaście
No jesteś.
Aha. To miał być family friendly trzy minuty.
Jest, a z, y, spadłem. On się zrzucił mnie.
Drugi, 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 on jest głupi.
Nice, dobra.
Jezu, jakie to są dzieci do klepania, stary, Boże.
No i dobrze, i dobrze, niech tak będzie. Na,
Czemu ja się zrespiłem na początek na środku?
Dostałem trzy diaksy. Cztery diaksy mam.
na środku się zrespiłeś?
Idę.
No, ale mnie tepnęło po chwili.
Aha, lol, dziwne.
No, no, bo, no bo to jest dobry plugin, lol.
E, Kasper, Kasper, ty się buduj się jak możesz, tylko as strong as possible.
O to ci chodzi. Ej, Adam, skupiłeś tę zbroję diaksową?
Nie.
Kup se, emeraldy są odłożone dla ciebie w skrzynce.
A nie lepiej obsa kupić?
No to kupuj.
Czy jest ops?
Dobra, kupuj sobie zbroję najpierw. Ja i on tak na
Kupuj zbroję, będziesz tankował.
zbroję.
<laughs> Ja na M, ja idę na M.
No
Dobra, jolo, będę tankiem.
Jezus, serio, nie można tu bloków stawiać, ale mają...
No jak?
Patrzcie, gdzie nie można bloków stawiać, jakie to jest upośledzone. Dobra, generator...
Weź coś za dia diaksy ulepsz.
Dobra. Diaksy? Nie ma się diaksy. A,
Ja idę, idę diaksy pozbierać.
Za diaksy.
Prawe, lewe.
dobra, kupuję prota. Tu już nie mogę bardziej. Za dwadzieścia diamentów mało. Kupuję ten. Kupuję pułapkę.
Czerwony chyba do nas chce iść.
Dobra, już sprawdzę go. Może nie mam żelaznego
Yy,
Znaczy ja patrzę
miecza.
ogarnijcie go, bo ja...
jeszcze, ale...
Jakie to są dzieci? Jezu, ja go trafiłem z, z wyspy mojej. Jezu, ale gościu ma... Weź tam, Kasper, nie, nie, nie buduj na moje.
Jezu, typo mi wbił, kurde, z diaksetem, co za dziecko.
On idzie z T N T! Z T N T jest! Bierz go, bierz go.
Tak, ej, ten nie zadaje tak dużo damage. Gdzieś gościu się wkopał, ale nie wiem gdzie jest, nie? Zabijesz go?
Dostał, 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 ma jeden H P, spadł.
Nie. Je... Nice.
<laughs> To był final kill, by the way.
Ej, final killer, co Dobra, my guy, wjeżdżacie, robicie ich.
Nice, dobra, final kill. Mam, mam final killa. Za to są punkty, za to są punkty.
Kupcie za, diak- za emeraldy, macie zbroję, miecz, to kupcie, jak macie jednego emeralda.
Nice.
Kupcie sobie.
Ja mam żelazny, mi starczy żelazny, naprawdę.
Co?
Ale nie, to Kasper, kup sobie, jak, jak masz emeralda jednego.
Ale ja mam... Mi się... Ja bym sobie zbroję najpierw dobrał.
A nie mówiłem wam, nie mówiłem wam, że wygramy?
A nie masz zbroi? Kupuj zbroję.
A to nie, miecz kosztuje trzy M, to się nie opyla, stary.
Dobra. Kupujesz miecz?
Nie, nie kupuję miecza, bo jest za trzy M, to się nie opyla.
A, mogłem kupić.
A myślałem, że dobra. Co ja jeszcze mogę kupić, żeby obronić bazę?
Ja chcę wełnę, wełnę, dajcie mi wełnę.
Masz tu, macie strzały.
Ej, czy są, czy są to niewidki, nie?
Kupiłem mining.
Bo musimy obrażać, uważać.
Są, niestety są, dlatego kupuję ten.
Jest trap, i trap, i trap.
Tak, kupiłem.
Masz jakiegoś trapa?
Tak, kupiłem przed chwilą, kupiłem spokojnie.
Nice.
Dobra, ja sobie kupuję tego.
Wywali się.
Mm, jak robimy?
Kupuję sobie itemki do defensywy.
Jest czterech na trzech, więc oni mają niby przewagę.
Niebieski się buduje, niebieski się buduje.
Czekajcie, my guy, bo mam problem teraz ja. Dobra, ognista kula, za drogo. Dobra, to czasem trzeba kupić.
Koksy macie? My guy.
Refy. Nie ma tu koksów.
Nie mam refila. Nie mają.
No, refy, sorry.
Nie mają.
Tak, tak, przepraszam. Nie będę obrażał, bo gram z najlepszym człowiek, który po prostu gra tyle U H C, że...
Kto grał U H C?
Hard.
Kto grał U H C?
Ej, no ty grasz wszystko, no.
<laughs>
Już.
No, jak mnie typo zrobił na mózg. Dobra, czekaj, bo ja spadam.
No kurde. Dobra, pa. O nie, to są niebiescy.
Ale to, to moja wina.
No, innych nie ma.
No oni no już będą nas tylko w grę.
Kurde.
Dobra, wiecie co, guys?
A ja miałem, ja miałem takiego tego, miałem...
Trzeba zrobić Olina. Olina trzeba zrobić w to po prostu.
Kacper, możesz olinować, możesz olinować.
I tyle.
Kup se potki, to jest najważniejsze, kup se firebole.
Kup, ja sobie kupię potkę i zolinuję to, stary.
Kup se firebole, ja ci mogę dać, chcesz? Masz, masz, rzuciłem ci dwa firebole.
Yy, czekaj, potrzebnie... Nie, nie, spokojnie, spokojnie.
Bierz, bierz się.
Spokojnie.
Bo jakby, serio, ja polegam na was, bo ja się boję tych...
Dobra, ja to zolinuję, stary.
To leć. Go. Jakby, rzecz na
Tylko
Jakie on ma C P S?
to.
potrzebuję narzędzi, kurde.
Jakie on ma C P S? A...
Admin, halo.
Nie będę tego komentował.
Potrzebuję narzędzi, kurde.
Jakiś Blaze patrz, jebany.
Dobra, lecę jeszcze po te... Di- diaksy nam się przydadzą, czy nie?
Lecę. Tak.
Jaki to ma sens, że typo mnie widzi na invisibility?
Co? A bo ty masz zbroję? Nie. Masz miecz coś w ręku? Coś masz? Nie.
Nie.
Aha.
Mm.
Ale... Lol?
Nie wiem.
No, typem mnie widzą na invisibility, na, na invisibility, no. Co to jest za serwer?
Report admin.
No, jakby ci to powiedzieć, no to twoja wina.
<laughs> Musiałbyś ich pozabijać wszystkich, musiałbyś zrobić ilość. A to i tak jest so hard.
No.
A Adams, jeden emerald by się przydał. Albo dużo diaksów.
To dwanaście mam.
Trzy emeralda. Dobra, dawaj. Kacper, wierzymy w T P S.
No ja zginę jak debil, no nie, no nie wierzę.
Masz tutaj, ja ci rzucę i lecę po M.
Nie, no nie wierzę, no. No typo mnie goni na invisibility. No co to jest? No nie powiesz mi, że to jest normalne.
A on mi będzie firebola rzucał, on mi będzie firebola rzucał. O, o, z łukiem, z łukiem są. Na środku dwóch.
Nie powiesz mi, że to jest normalne, że ktoś po prostu widzi ludzi na invisibility.
Kurde. Nie jest, nie jest, ale goście jeszcze ten, goście jeszcze nie zmienili opisów, nie? Te plugina, pluginy nie zedytowali, czyjś plugin. Oni go nawet nie zedytowali do końca, bo nie, jak kupujesz tam ostatni update Forge'a, to masz e, ten techniczny status taki.
Oni strzelają do ciebie i do mnie.
A czemu, czemu oni nie pluginu nie... Co?
No w sensie, co głupi.
Przydadzą ci się, Kuba, strzały?
Mi? No mam dwadzieścia dwa, mogę kupić, ale mam bardzo dużo godzin.
Mam, bo ja mam osiem.
Ale
To ci, idę ci dać.
Ja po nich zbieram głównie.
typy nie widzą na, invisi na invisibility. No to kurna, jaki jest sens invisibility?
No, no bez sensu, kompletnie.
Ej, typo nam podbija.
Kolejny.
No ale no, kurde. Ej, typo mnie zepchnął po prostu. Z shota X D, nie mam po lewe.
Gdzie?
To wyrzucaj diaksy, pamiętaj.
Lewo, lewo, lewo diaksy, lewo diaksy. Nie no, wyrzuciłem go.
No i lewej środek jest.
Ja tych ze środka to biję, nie?
Kurde.
Tamtego chłopa. Dobra, idź po strzały, kup se strzały i łuka tam.
Mhm.
Ja ich tu wysnajpię, jeszcze mam czternaście, to jeszcze coś tam może zdążę zrobić.
Jeżeli się okaże, że ja ich nie będę widział na Invisible.
Oj, spadłem, lol, ale fail.
A oni cię widzą, są.
No nieciekawie jest, ich jest po prostu więcej, przez to mają, kurde, nad nami.
B. Tu af.
No dobra, no okej, ale no jakby to nie zmienia faktu, kurde, ej.
Czy mogą mi ludzie nie strzelać petardami za oknem?
Ej, ja uważam, że jedyną naszą szansą w tym momencie jest przetrwanie do Bed Destroyed i tyle.
Dziękuję. Też niby tak uważam, bo...
Ale tracimy, tracimy punktów sporo wtedy, wiesz też.
Czemu?
No i trudno, Jezu, wywalone. No ale słuchaj, lepiej wygrać niż yy, ten.
Osłaniajcie mnie, łóżko się wkopuje.
Ej, wiecie co? Z jednej strony mamy szansę na więcej punktów za final
Kacper, serio, sprawdzam.
Patrzę.
kille.
No właśnie.
<laughs> To jest takie myślenie, kurde, trochę bez sensu.
No true, strasznie.
Nie możesz otworzyć skrzyni tej drużyny, ponieważ została ona wyeliminowana.
Jestem debilem, jestem debilem.
Okej.
To właśnie powinno się dać, na Hypixelu się da, jak ktoś został wyeliminowany.
Ej, ktoś tam wbija, mam wrażenie jakby.
No to ja mam skakać do tej, bo ja jestem pod niebieskimi już prawie.
Nie?
I się klepę, zaraz będę klepał.
No to wiesz, zanim cię klepnę od razu.
No ja tu stoję cały czas, Kuba, przy tobie i jakby nie widzę nikogo na Invisibility. Oczywiście coś
Ej, to zobaczcie, że ja musiałem
Aj, dobra.
powoli.
mieć taka, to nadal nie wiem.
Nie dam rady takiego. On ma jakieś makro czy coś. Ten yy, Kirkolaj.
Właśnie mówię, to jest powalone.
Dobra.
Wbijałem, wbijałem, wbijałem.
A.
Jeden wbija lewą.
Dobra, z drugiej strony ktoś też.
Kurde, przez przypadek kupiłem jak miecz.
Ja się tego, ja, ja, ja tego po prawej biorę.
Ej, bo z tyłu ktoś nam chodzi, od dołu. Czyli chce nas chłop na muzy zrobić. Tak?
No jak, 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 jak ten typ klepie, no? Co to kurna jest? Spowalony aż jak on klepie.
Kurde, nawet ci nie mogę pomóc, bo nie mogę trafić chłopa.
To niezłe antymakro.
Chyba bez kitu, nie?
Dobra, chłop, uważajcie, z tyłu nam się mogą budować. No ej, jak chłop ma takie te...
Niezłe antymakro.
Dobra. Ej, my guy, help! Są na bazie, na łóżku, nie?
Gu, gu są. No kurwa, T N T jebane.
Ej, no jakie cheaty to są? Faktycznie tego się nie da.
Wkopuje się drugi.
Serio, drewniany.
Ej, idzie, jest, jest tutaj na górze, na górze jest.
Dobra, leave.
No jak, jak, jak ja mam je, ich klepać, skoro oni...
Serio? X D. Czyli to jest tak, nie do... Oni są tak cheatują strasznie.
Bez kitu. No teraz nie mogę typa sklepać, sklepam jednego.
No już on rozwalił łóżko, nie? Bo nie wiem jak do gościa chodzi.
Kur... No co to jest, no?
Przepraszam bardzo, ja tu mam streama.
No kurna, X D.
No, X D.
Wracamy na bazę, wracamy na bazę, wracamy na bazę, wracamy.
Zgłaszamy ich za cheaty, bo to...
X D?
Nie, zgłaszamy za cheaty, bo to jest niemożliwe, nie? Uważaj, Adam wbija na gościu. Nie, za cheaty. Bo to jest niemożliwe.
To, to nieźle, nieźle.
Nie wierzę w to, nie.
Aha, serwer został wyłączony.
A ja cały czas jestem na nim, lol.
No to znaczy tak, ale ci się wyświetliło.
To nieźle.
Nie wierzę w to. To nie wierzę w to po prostu. Jakby to jest...
Niezłe antymakro. Jeżeli już y, jest coś takiego, powinni wszyscy móc mieć makro, a
To jest niemożliwe, żeby typo tak klepał przy takim, przy takich strajfach, jak ja robiłem.
to jest no niemożliwe, żeby ruszał myszką, on musiał co najmniej dwoma palcami.
Idealnie tak, jak ty strajfujesz.
To...
To jest wręcz niemożliwe.
Także widzieliście rezultat y, filmu, jak, jak wypadł ten turniej. Poszło nam bardzo dobrze, poza tym, że ostatni team no troszeczkę były, było no makro. Wi, wi, no na, najwidoczniej było to makro. Y, prawda, Febru?
No dokładnie, ale tak już...
Ja się na tym nie znam, ale Febru się zna, więc on mówi, że to jest makro, więc...
<laughs> No, no to musi być makro. <laughs> Bez kitu.
Więc ja mu ufam, tak jak każdemu z was widzowie, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarzyk, wbijajcie do Febru na kanał, wbijmy mu te ile?
Dokładnie.
Ile?
Te pięć subów, dzięki.
Czekaj, ile ty masz subów?
<laughs> Cześć.
Masz już pięćset?
Teraz. Bawicie to?
Ile masz?
Teraz? czterysta czterdzieści pięć może? Nie wiem.
No to czterysta pięćdziesiąt.
czterysta pięćdziesiąt, no.
Żeby za hojnie nie było.
Bardzo dobrze.
Także,
Dokładnie, żeby się chłopak nie cieszył za bardzo, plus jeden.
Jak u nas typek jeden wlatuje tak owali raz więcej, a zmienia to takie, że wlatujemy na nich solo drewniany.
także dziesięć minut na pewno już jest zrobione.
Pytanie.
Także na pewno, na, na pewno jest y, zrobione dziesięć minut y, i, i więcej mi do szczęścia nie potrzeba.
Dobrze.
Nawet może zrobię z tego dwa materiały.
Ej, słyszysz, ale to wszyscy, u wszystkich są tacy cheaterzy.
Trzymajcie się.
W sensie wszędzie są.
Dobrze, mogę dokończyć film?
Nie, nie możesz. Ja będę chciał.
Trzymajcie się, y, siema, pożegnajcie się.
Cześć.
Pa, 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 pa.
Siedem.
Elo Benco!